Forteca majątku, czyli jedna gra, którą ty możesz wygrać. Wyobraź sobie, że twój majątek stoi na otwartej przestrzeni gry. Każdy kryzys, każdy błąd, każdy konflikt może w nią uderzyć. Tak niestety funkcjonuje większość przedsiębiorców w Polsce, ale bogaci robią to inaczej. Najpierw budują fortecę, potem dopiero wnoszą w nią majątek. Tą fortecą jest na przykład fundacja rodzinna. To struktura prawna, która nie posiada właściciela, nie odpowiada za twoje długi, nie podlega podziałowi i nie umiera. To dlatego takie firmy jak IKEA, Rolex, Porsche są nie do ruszenia, bo należą do fundacji, nie do człowieka. Fundacja rodzinna w Polsce pozwala na dokładnie to samo. Przeniesienie swoich aktywów z osoby na instytucję, która istnieje tylko po to, aby chronić i pomnażać majątek. To nie jest moda, to jest konieczność. Im większy majątek posiadasz, tym bardziej przygląda się tobie system. A forteca daje ci jedną przewagę. Majątek jest widoczny, ale nie jest aktywny. Jeżeli ty chcesz mieć kontrolę nad swoim majątkiem, musisz najpierw przestać być jego właścicielem. Posiadać fundację rodzinną to jest właśnie ta różnica między ofiarą a graczem. Jeżeli jesteś zainteresowany fundacją rodzinną, odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej, a ja chętnie odpowiem na twoje pytania i pokieruję cię dalej. Oczywiście zaobserwuj mój profil po więcej takich informacji i napisz w komentarzu, czy słyszałeś już o fundacji rodzinnej.